Szanowni Państwo, w ogrodzie egzotycznym sezon otworzyły spektakularnie te dwa dziwidła i w związku z tym wszystko dzisiaj o nich. Czym są dziwidła, gdzie można je kupić i jak je uprawiać. Dzień dobry. Szanowni, to co tutaj widzicie, to są kwiaty dziwideł. Dziwidło Rivieri, czyli dziwidło koniak i dziwidło bliżej nieznanej mi odmiany, bo kupiono było jako dziwidło różowe, ale na pewno nim nie jest, bo dziwidło różowe powinno wyglądać tak. Nie jest to też Amorphophallus gigas, którego miałam okazję oglądać w zeszłym roku we Frankfurcie razem z Anielą, no ale może któryś z widzów wie, które to jest dziwidło, bo ich jest bardzo dużo odmian, to będę wdzięczna za odpowiedź w komentarzu. Moi drodzy, spektakularny efekt, ale pozwolicie, że ja się troszkę odsunę, bo ten efekt wizualny jest może fajny, ale efekt węchowy czuję już tylko ja i on jest zdecydowanie niefajny. Słuchajcie, no śmierdzi to padliną. Tutaj przylatują muchy. Dzisiaj jest ich niewiele, ale naprawdę potrafią ściągnąć muchy z całego powiatu. Na szczęście ten kwiat i ten efekt węchowy utrzymuje się przez chwilę, bo to nie jest roślina, którą uprawiamy dla tego kwiatu. To jest ciekawostka, efekt dla gości, żeby pokazać, że mamy coś innego fajnego. Ale cały sezon będzie nas cieszyło co innego, a będzie to liść. Moi drodzy, jak widzicie, jest to roślina bulwiasta. Tą Wam mogę pokazać, bo jest bez doniczki. Na razie jej nie potrzebuję, a druga jest tutaj w donicy. I e, ta roślina po przekwitnięciu tego kwiatu wypuści z siebie tylko jeden liść, którego ogonek liściowy gabarytem będzie podobny do ogonka tego kwiatu, natomiast na górze będzie piękna, rozłożysta korona. Symetryczny, nakrapiana łodyżka, idealnie nada się i na rabatę bylinową, idealnie nada się jako soliter, idealnie też nada się jako forma symetryczna do nowoczesnych ogrodów czy tarasów gdzieś w donicy. Świetnie to wygląda i dlatego liścia będziemy to uprawiać. Takich roślin nie widuje się codziennie, więc pewnie wydaje się wielu, że nabycie czegoś takiego to jest bardziej skomplikowana sprawa. Nic bardziej mylnego. Moi drodzy, obydwa te egzemplarze ja nabyłam w markecie budowlanym w Piotrkowie Trybunalskim przy Sulejowskiej. Tego chyba cztery czy pięć lat tego, temu, ten trzy lata temu chyba mniej więcej, szukając, moi drodzy, ciekawych roślin na półkach z bylinami. Na wiosnę teraz markety, moi drodzy, wystawiają takie tekturowe regały i na tych tekturowych regałach leży mnóstwo dali, kan, kali i różnych innych mieczyków, bulwiaki, sadzeniaki, no różne, przeróżne rośliny. Ja w tym roku w tym kartonowym królestwie, moi drodzy, nabyłam kolejne dwie rośliny. To są takie charakterystyczne torebki z dużymi etykietami. Nie udało mi się już trafić dziwidła, chociaż kolejne bym kupiła, bo to miało być różowe, a nie jest, więc może trafiłabym jeszcze inne. Kilkanaście złotych inwestycji w coś tak fenomenalnego, no to uważam, że nie jest wcale dużo. W tym roku kupiłam kolokazję i e, kupiłam, moi drodzy, arum, lilię smoczą, która jest często z czym, czymś mylona. E, lilia smocza to jest troszeczkę inna rodzina, one rosną dużo, dużo mniejsze, też bardzo fajna, ciekawa roślina. Podobny typ uprawy i tak dalej. Bardzo, bardziej znana zdecydowanie niż te e, dziwidła. Ale na co chcę zwrócić uwagę? Moi drodzy, kupując w tym kartonowym królestwie, tutaj mamy kolokazję, która Składa się z liści. Tutaj kwiat jest zupełnie nieistotny i pokazują nam liście, to są tak zwane e, uszy słonia. Natomiast e, tutaj e, pokazują nam, moi drodzy, kwiat e, tej lilii smoczej i okej, on tak wygląda. Natomiast kiedy pokazują nam kwiat tego dziwidła, tak jak ja kupowałam to dziwidło, tam był inny kwiat, ale no nieważne, forma mniej więcej podobna, no to my się spodziewamy, że kupimy sobie taką bulwę i doczekamy się od razu takiego kwiatu. To jest takie wprowadzanie w błąd, bo kiedy ktoś sobie już nawet kupi coś takiego, spodziewa się tego, sadzi sobie coś takiego, a z tego wyrasta mu tylko liść, no to jest trochę mylące. Więc ja mam w tym miejscu taki apel, nie wiem, kto projektuje te etykiety, czy to narzuca market, czy producent, może by tak tą etykietę podzielić, tak w ten sposób na przykład na pół i tu dać liść, tu ten, no, no to, to idzie wszystko pokazać i tym bardziej jeszcze zachęcić klienta do zakupu. Klient powinien wiedzieć, co kupuje, a nie kupuje tylko kwiatka. No to nie są tulipany, moi drodzy. To tak ode mnie dla producentów. A wracając do tego, jak już zakupimy taką bulwę, no to trzeba wiedzieć, jak ją uprawiać. Jest to bardzo, bardzo proste. Kiedy już wejdziemy w posiadanie takiej bulwy, czy większej, czy mniejszej, bo taka duża bulwa daje nam też bulwy przybyszowe, więc ona się też sama rozmnaża. Musimy ją, moi drodzy, posadzić w bardzo żyznej ziemi. Żyzna to znaczy taka wzbogacona kompostem, obornikiem, a w sezonie jeszcze dodatkowo najlepiej zasilana nawozami typu gnojowica z pokrzyw albo nawozem mineralnym. No naturalne są lepsze, ale wiadomo, coś, co rośnie bardzo szybko, w krótkim sezonie potrzebuje dużo nawozu, bo moi drodzy, ta roślina działa w ten sposób, że kiedy ten liść już wyrośnie, to ta bulwa zostaje zjadana. Tak z tego tworzy się ten liść. I potem ten liść, zanim zamrze, to musi mieć bazę, czyli roślina wytwarza nową bulwę, czyli tak naprawdę to coś nie będzie za kilka miesięcy istniało, będzie nowe, lepsze i jeszcze większe. Tak więc zapas substancji odżywczych jest tutaj bardzo ważny. Podlewanie, podlewanie, moi drodzy, w upały podlewamy dużo, ponieważ ten liść ma dużą powierzchnię parowania i będzie tego potrzebował. Zresztą ona nam pokaże. Będzie się troszkę składać, układać tak na dół, jeżeli będzie brakowało jej wody. Jeżeli nie ma upałów, no to nie zalewamy bardzo dużo, no bo zalewanie takiej bulwy, no to może powodować tylko i wyłącznie jej gnicie. Pokażę Wam, jak wygląda takie drzewko mniej więcej. To jest, moi drodzy, odmiana ta bardziej szlachetna. To jest najbardziej szlachetna odmiana dziwidła, najbardziej pożądana. To jest dziwidło olbrzymie. Okej, dobra, w porównaniu nawet do tych kwiatków, to nie jest olbrzymie i te liście od tych będą większe na pewno od tego, ale to jest dziwidło olbrzymie, czyli Amorphophallus Titanum. Coś, co wytwarza największy albo jeden z największych kwiat na świecie. Tu są dyskusje, czy to mierzyć wzdłuż, czy wszerz, ale jest to niesamowicie i zawsze, kiedy one kwitną w palmiarniach, gdzieś w ogrodach botanicznych, jest to wydarzenie i zjeżdżają się tysiące ludzi, żeby ten kwiat zobaczyć. Mój Mój jest zdobyty cudem, tego nie kupicie w markecie. To można wyhodować z nasion, które są bardzo ciężko dostępne, albo od hodowców. To rośnie do niesamowitych rozmiarów. Zobaczcie, moja wizyta w zeszłym roku w palmiarni z Anielą. Trafiłyśmy do szklarni zapleczowych. Coś, czegoś, czego się nie pokazuje. I tam znalazłyśmy wtedy to dziwidło. Zobaczcie, tu mamy stopklatkę.
To jest to dziwidło. To tutaj, to jest tylko liść. To jest, powtarzam, to jest wszystko jeden liść. To nie jest pień. To jest liść. To jest po prostu coś niewyobrażalnego. Dlatego ja, moi drodzy, prawdopodobnie nigdy nie doczekam się kwiatu z tego mojego, bo zanim on dorośnie na tyle, żeby wydał kwiat, on nie musi być aż tak ogromny, ale i tak musi być ogromny, po prostu nie zmieści mi się w chałupie, a jego uprawiam po prostu normalnie w pokoju, przy oknie, gdzie ja mam południową wystawę, ogromne okno i on sobie tam świetnie daje radę, dlatego teraz go tak przesuwam z dala od słońca, bo jakby teraz go bezpośrednie słońce przygrzało, to by mi go spaliło, a wiadomo, to jest tylko jeden liść, on jest bezcenny, tu drugiego liścia nie będzie. I moi drodzy, to jest chyba tyle, co jestem w stanie Wam powiedzieć przy tym zapachu, bo naprawdę jest potworny. Otwieramy oficjalnie chyba już sezon, bo skoro dziwidła kwitną, no to już teraz już wszystko będzie tylko kwitło i tylko rosło. Trzymajcie się ciepło. Pa!